Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, bardziej to pierwszym ze serii hardcore, ale to koło fortuny i tak, nie jest to, ja mówiłem, że nie lubię nagrywać typowych filmów, wielokrotnie mówiłem. Tym razem wam <laughs> pokażę, o co chodzi, ponieważ nie nagrywam tutaj nie wiadomo ilu dni, nie robię tutaj powiedzmy w jednym odcinku, powiedzmy godzinnego odcinku z 25 dni. Dni jest losowa ilość, tam jest zawsze chyba 4-5 dni tylko. I nie ma ich w ogóle więcej, ponieważ po prostu nie. Nie chcę tego więcej robić, żeby... Po prostu wiem, że wam nie przypadają do gustu, patrząc w statystyki, długie filmy. Mało osób z was ogląda dalej, więc stwierdzam jasno, że to nie ma sensu, więc tak. Dzisiaj, jak widzieliście, nie mogę wykopać żadnej rudy. Czyli w skrócie, jakby to wyjaśnić, po prostu nie mogę kopać rud. To nie znaczy, że jak na przykład znajdę coś, nie wiem, wioskę i w niej będą w skrzynce emeraldy albo kowal, z którym będzie żelazo, tego nie mogę też zebrać. Nie, to mogę zebrać, bo to teoretycznie nie jest kopanie, tylko zbieranie. Więc tak, w ten sposób to się liczy. Nie liczy się to właśnie kopanie tego kobla, mogę na spokojnie, więc ten odcinek też nie będzie właśnie dlatego, z tego powodu miał nawet 10 dni pogranych. Po prostu nie ma to sensu dla mnie, jak nie mogę, praktycznie zero rozwoju w tym odcinku będzie. Do kamiennych rzeczy ewentualnie może gdzieś znajdę coś, nie wiem, jakąś wioskę, co może coś zrobię, jakieś narzędzie lepsze, ale tak to bez tego nie ma opcji, a szczególnie, że to jest pierwszy taki odcinek z tej serii, to na pewno nie mam zamiaru robić jakby tutaj w tym większym, pierwszym odcinku z tego, jak wiecie, to mamy daily i razy dwa shortsy, więc no. Więc dla mnie nie ma sensu w pierwszym odcinku już Explora robić. Szczególnie, że jeżeli wioska mi się nie zrespiła gdzieś tutaj obok, to po prostu nie będę eksplorował terenu. Po prostu zajmę się czymś innym. Zbudowaniem podstawowej małej bazy, chociaż nie musi być piękna, musi być funkcjonalna. Czyli jakaś skrzynka, piece, crafting, łóżko. Oczywiście, że łóżko akurat będzie czerwone, klasycznie. A szczególnie, że mamy kwiatki, to jeszcze lepiej będzie. Trochę tutaj jedną scenę albo dwie usunąłem, bo po prostu nie wiedziałem już, co robić. Się zastanawiałem, bo ciężko jednak zrobić odcinek, który będzie miał więcej niż 10 minut, widząc, co się tak naprawdę odwala, z jakim mam zwalony bardziej challenge, no. Już wolałbym szczerze, jakby wypadło, że nie mogę biegać, bo to by było prostsze. No, ale niestety nie wypadło. Ogólnie to chciałbym też powiedzieć, że Śląskie to nie jest utrudnienie, tylko bardziej ja se gram po śląsku w tą grę. A co do wyzwań, bo wiem, że ich jest trochę mało tam na kole, więc jeszcze najprawdopodobniej przy następnym losowaniu dodajdą kolejne dwa, a to wyleci. I później już nie będę dodawał, aż się skończą wyzwania. Jak się skończą wyzwania, to już będzie out wszystkie. Koniec jakby całej serii. Ja wiem, że hardcore nie jest zbyt popularny aktualnie i przynajmniej nie będę nazwany jakąś sezonową, co nagrywa tylko popularne. Po prostu ja mam swój pomysł na tego hardcora, nie jak tak typowo. To jest inaczej totalnie jest grane, bo jednak mniej tego jest. Robię bardziej chaotycznie, nie mam planu na to w ogóle, tylko bo jednak tutaj się nie opłaca według mnie planować nic zbytnio, ponieważ ja sobie zaplanuję w jednym odcinku, tak jakbym dzisiaj zaplanował. Zaplanowałbym dzisiaj, powiedzmy, w następnym odcinku idziemy po diamenty i wypadnie mi jakieś wyzwanie głupie, co będzie wręcz niewykonalne, na przykład nie mogę się bronić, no to halo, no to plan idzie tak naprawdę do wywalenia. Bo jednak po prostu nie jest to wykonalne. Chyba teraz wiecie, o co chodzi z tym, że nie będę planował bardziej chaotycznie. Ogólnie nawet tutaj szczerze nie wiem, czy ja chcę za bardzo przechodzić samą grę. Bardziej to ja bym chciał jakiś po prostu zrobić coś innego niż tak typowo grać, żeby przejść grę. Bo to nie na tym dla mnie polega. Dlatego tutaj nawet w tym odcinku bez kopania się nawet nigdzie nie udaje, nawet do kopalni, bo to nie ma sensu. Więc tak naprawdę tylko się tutaj w tej serii skupimy na czymś innym. Typu, żeby zrobić dwa beacony na przykład. To może być cel dobry. I może nawet nie taki głupi. Więc może to wyjdzie, może nie. Może zrobić inny cel jakiś. Na pewno nie pokonanie smoka, żeby nie było typowo. Nether też nie jest takim jakby zapotrzebowaniem na teraz już. Bo jednak nie ukrywam, jestem słaby w tą grę i pewnie bym zginął od smoka od razu praktycznie. To jest takie tak naprawdę wykręcenie się, szczerze mówiąc, ale to jest przy okazji coś ciekawego, innego po swojemu jednak, niż tak jakby robienie tego samego, co już ktoś zrobił, ale w innej wersji po prostu, trochę swoich nowości, bo to jest odgrzewany kotlet z nowościami. Więc to nie ma dla mnie sensu, po prostu chcę całkowicie po swojemu wszystko robić.
No ale dobra, już się tak trochę rozgadałem na ten temat, aż za bardzo. Jakby, jak już wiecie lub nie wiecie, teraz czas na reklamę. Oczywiście, że z mojej strony reklamę, że zapraszam do mojej gry, gdzie macie do niej link w opisie, jak chcecie. Co do samego kanału, to teraz trochę się zmienia, bo jednak znowu dużo zmian weszło, znowu mi się, jakby już mówiłem o tym w poprzednim odcinku, albo jeszcze poprzednim, że po prostu wprowadzam zmiany typu, że znowu wywalam dwie gry, że bardziej, że znowu to wszystko wyrzucam, w śmietnik idzie wszystko, a teraz znowu idzie jakieś totalne zmiany od czapy, że nagle było farming Fortnite i Roblox, nagle wszystko <laughs> znika poza Robloxem, poza tymi ale nie w tym samym stylu i tak się dziwnie zmieniło. Po prostu czuję, że to nie jest dla mnie tamten content, jednak Fortnite to nie jest okej, taki, no nie jest zbyt dobry content z tej gry. Roblox też tak średnio, szczególnie że tylko Grow a Garden przejdzie. A szczerze nie mam pomysłu, co w tej grze w ogóle można nagrywać. Więc w skrócie bierzemy grę Rozwalanie, Survival albo właśnie Devlogi, gdzie moja gra powstaje. Ale okej, bo mi tu za chwilę pół odcinka zleci, ja cały czas gadam o czymś innym. Trochę informacji. Dobra, dajmy sobie jeszcze te 2 minuty na informacje, poza tym, że mamy statek. Bo jednak ja mam tutaj kilka takich timelapsów i wiem, że ten odcinek jest trochę... Nawet nie mówię, że trochę, on jest całkowicie trochę, tak badziewny trochę. Zdaję sobie z tego sprawę i następne już będą lepsze, spokojnie. Zajmiemy się w 100%, dobra, 95%. Bo czas na reklamę <laughs> będzie. W 95% samym Minecraftem, samym tym, co robię, a nie głównie jakimiś innymi sprawami, co nie obgadane były. Sam farming to aktualnie też sobie, jak wiecie, robimy jeszcze ostatni challenge aktualnie się odbył. Bardziej ostatnie takie budowanie gospodarstwa, prawie przedostatnia w sumie rzecz na TikToku sobie farminga się odbyła. No to wiecie. Widzę, że mój czas na rozgadywanie się o informacjach się kończy, więc tak jeszcze chcę was poinformować, że na powiedzmy ten 1000 tutaj i To to zrobimy, ale jak na razie to możecie słyszeć 3 razy gorzej wszystko i jakieś szumy w tle. To dlatego, że mój mikrofon kochany się znowu wyładował, a ja nie chcę, jednak bardziej nie chcę przerywać nagrywania, bo później wiem, że nie dokończę tego i po prostu seria mi przepadnie. Bo jednak ja mam taką tendencję, bo ogólnie to szczerze była i inna seria zaplanowana z tego typu, ale bez hardcora. Ale stwierdziłem po prostu, bardziej mi się wtedy też mikrofon właśnie wyładował i w połowie odcinka i stwierdziłem, idę go naładować i za chwilę nagram do końca. No i co? <laughs> Mikrofon naładowany, odcinek zapomniany. No i to tyle było z całej serii widać i ją słychać. Koniec serii właśnie tak był. <laughs> Nawet nigdy nie opublikowanej. Jak widzieć, jakby skończyłem moje gadanie już w końcu informacyjne i to wcale nie tak, że przed chwilą, bo wiecie, że dogrywam dźwięk. Wcale nie jest tak, że ogólnie odcinek już miałem praktycznie nagrany, wszystko było pięknie, cudownie. Co chciałem, to zrobiłem. Powiedziałem bardziej. I co? No, co się mogło stać? Poza tym, że wywaliło mi mikrofon znowu i nie nagra się, po prostu mi się muszę nowo nagrywać ponad 10 minut albo 15. Ja wiem, że takie coś się zdarza i to nie jest aż tyle, ale na pewno jest lepsze to niż jak straciłem właśnie moje cudowne odcinki z pierwszej serii na tym kanale. Swoją drogą trzeba to porządek zrobić w końcu. Bo ktoś, nawet więcej niż jedna osoba, chyba dwie, niestety jakimś cudem mi komentarze usunęło. Się skarży... Nie, nie, nie ja usuwałem komentarze jeszcze. I coś, dwie albo jedna osoba się skarżyły, że bardziej jak coś jest oglądane, to nagle na playlisty są zaśmiecone i tak dalej. Chciałbym jeszcze szybko poruszyć, zanim poza tym samym Minecraftem chcę poruszyć jedną kwestię pod nazwą no, mój Twitch, bo tam to dalej jesteśmy w erze Brudos w polu. To już w ogóle jest troszkę cofnięte o jedną wersję. Sam Brudos, jak już będzie streamować, a na to jest szansa 1 na milion, To będę robił streamy z czegoś innego typu Minecraft, może jakieś devlog, może coś innego, może jakiś event w mojej grze. No nie wiem, jak już będę w ogóle chciał wrócić na Twitcha, bo aktualnie się na to nie zanosi i długo się nie zaniesie na Twitcha, żebym tam wrócił. Po prostu jednak mało osób tam po prostu ogląda. Ja wiem, że na Twitchu jest ciężej, ale na razie nie mam sensu tam dla mnie wracać. Swoją drogą jest, nie wiem, czy nie jest niedługo może, bo na razie muszę to jeszcze przemyśleć i pomyśleć, czy to jest dobry pomysł. Będzie czwarty tak naprawdę filar tego kanału, bo są trzy. Minecraft, Teardown i Devlogi. Te najnowsze są trzy filary, tak jak było w sumie cały czas, odkąd był Brutus the Best. To są te trzy filary i te trzy filary trzymają cały czas, ale za chwilę mi ktoś zarzuci, żebym przestał już mieszać w tym kanale, bo to jest straszne, że ja non-stop mieszam w tym kanale. I na razie dlatego się też zastanawiam, czy to ma w ogóle sens jakiś, żebym dodał Clash Royale może do tego kontentu mojego cudownego. Chociaż moim zdaniem on tu nie pasuje totalnie. Więc raczej się z tym wstrzymam, tylko taki mój pomysł taki naprawdę znikąd mi przyszedł, ale jak będę chciał, to was poinformuję. Jak wy będziecie chcieli, to na pewno was to też was poinformuję, czy będzie Clash Royale. Bo na razie takich planów nie ma. I nie, niech mi nikt nie pyta już o żadne CS-y i tego typu, ani inne tego typu gry, bo nie będę w to grał na pewno na filmach. Co jak co, wrócimy już do Minecrafta, bo naprawdę nie chce mi się cały czas czasami otrzymywać jakiegoś narzekania, że no, bo ja cały czas gadam o nie na temat na odcinkach, że gadam o jakichś tematach z czapy, informacyjne odcinki cały czas robię, no i trochę racja w tym. I ten jest pierwszy z tej serii i ostatni w informacyjnych. Więc dobra, kończymy tę informację za kilka sekund, dosłownie o 15 jakby, to już kończymy informację, bo to nie ma dla mnie już najmniejszego sensu. Okej, ale moje mapowanie ogólnie tu, jak możecie sobie pooglądać teraz na timelapse razy ileś tam, bo ogólnie to jest taka <laughs> sprawa śmieszna, że po prostu jestem z tej mapy cały głupi i nie umiem w tą mapę w ogóle, jak zawsze.
Myślałem, że jednak to będę potrafił. Myliłem się. Więc po prostu zobaczycie, czy mi się udało to znaleźć. Bo tak to głównie się kręcę w kółko na razie, ale zobaczycie, czy mi się uda znaleźć skarb. Wiem, że dla niektórych to jest proste, ale ja po prostu nigdy tego nie szukałem, bo to dla mnie było bez sensu. Ogólnie to bym bardzo chciał w tym jeszcze, jakby w tym, zamiast tego szukać. Bo ja wam jednak powiem, czy się co się okazało. No oczywiście, że się okazało, że nie znalazłem, że się bez sensu kręcę w kółko, ale dobra. Cały ten mój szukanie było bez sensu, bo straciłem na to praktycznie połowę jednego dnia i połowę kolejnego dnia, więc marnowania więcej niż to było warte i tak naprawdę te dni to ja mogłem już się tak przeszykować, że mógłbym jechać, popłynąć w losową stronę, przywrócić na następny dzień i na to samo wyszło, może bym znalazł coś fajnego. Ale nie, bo ja musiałem po swojemu i mam to swoje po swojemu. Zrobiłem głupotę totalną i trochę zepsułem. Ale to nie jest znak, że cała seria jest teraz do kosza, bo jedna rzecz, ale dobra, szybka tarcza. Jak już mogliście zobaczyć, delikatnie mapa poleciała. Bo po prostu już dostałem rage quita z mapy, jeżeli chodzi o mapę. Jeszcze naprawdę, gdybym coś dłużej szukał, to bym totalnego rage quita, no i ten odcinek by się nigdy nie pojawił. Bo mnie to delikatnie drażni ta mapa. Ale okej, nie gadajmy już o tej mapie. Zrobiłem sobie tarczę, która mi była dosyć potrzebna. Jednak to jest jeden z bardziej potrzebnych mi itemów. Mój ogólnie to jak widzicie po mojej grafice w Minecrafcie, mój sprzęt to totalny ziemniak jest. Więc nawet gramy na szybkiej grafice, ale to tam w sumie mógłbym na tej wyższej, ale nie chcę po prostu. Tak jest dobrze jak jest. Bo tam w sumie coś się zmienia. Grafika liści. Z zauważalnych zmian. Nic więcej. Ale dobra. W tym momencie, co widzicie, to możecie powiedzieć, co on odwala. Czy on buduje nową bazę, czy co on odwala. Nie. Ja po prostu się nudziłem i stwierdziłem, że może coś tam zbuduję. I spoiler, nie zbuduję tam nic, bo to nie ma sensu.
Bo przecież ja chciałem, mógłbym pobudować jakąś fajną, nie wiem, wieżę obserwacyjną, coś tego typu, magazyn jakiś. Ale nie, bo według mnie to dalej nie ma sensu budować magazynu tutaj, bo spoilery macie do następnych odcinków, że w następnym mam plan. Chociaż nie wiem, czy mówiłem, że nie ma sensu planować, jak dostanę jeszcze gorsze wyzwanie, że nie będę mógł eksplorować terenu na przykład, albo coś tego typu, no to... Bo jak wiecie, to w następnym odcinku dojdzie kilka następnych trudnych wyzwań. I przy okazji to usunę. Swoją drogą, jak macie daily, to wiecie, że jak lecą odcinki po prostu, ale to ostatni raz tam akurat. Ale ogólnie dam wam nowy jeszcze plan. Jak wy już widzicie ten odcinek, to już dzień przed tym odcinkiem jest właśnie już jest pokazany, już macie nowy plan działania, jaki został opublikowany na tym kanale. Bardziej tamten już jest nieaktualny na razie. No, aktualnie to nowy plan jest prosty i na razie mnie nie zawiedzie. Po prostu robimy daily, tylko że będę miał poukładane, jak je robimy, bardziej o jaki odcinek w dany dzień, żebyście wiedzieli. Bo ja wiem, że niektórzy mogą nie lubić na przykład gry Tirta, a niektórzy nie mogą lubić mojego zarządzania podczas pisania kodów. No to dlatego zrobimy segregację, żeby każdy wiedział, jaki odcinek będzie z czego w dany dzień. Więc takie ułatwienie dla was. No, a ja tutaj, dobra, znowu gadam o pierdołach, zamiast się skupić na grze. Lecz to jest trochę trudne i nie, że Minecraft jest nudny, bo Minecraft to jest jedna z bardziej, według mnie, lepszych gier niż takie Grow a Garden, w którym niektórzy siedzą od rana do wieczora i awczą tylko i nie wiem, o co chodzi z tym. Chociaż sam w to czasem gram, ale tak naprawdę to ja tam wchodzę, nie ma nic w sklepie, może coś tam, tylko no, po prostu nie maniaczę w to jak wszyscy, że po kilka godzin w tej grze siedzą i czekają na jakieś, no, sensu to nie ma, ale dobra. Ja sobie zbuduję szybką, taktyczną bazę. Bardziej ją rozbudowałem, jak nie wiem, czy mówiłem, ale ją rozbudowałem. Poza tym jeszcze chcę dodać ceglane ściany i właśnie tego. I wiem, że ta baza nie jest do końca ładna, bo przód jest płaski, reszta jest taka 3D. Bardziej, że ma jakąś taką teksturkę lepszą. Będzie jeszcze lepsza teksturka może, chyba że po prostu się przeniosę najpierw.
Jak wiecie lub nie wiecie, bo nie wiem, czy mówiłem, i tutaj nie jest cel pokonać smoka, ponieważ dla mnie to nie jest cel, tylko bardziej to nie ma w ogóle żadnego celu, żeby pokonywać smoki, żeby jakieś jajka mieć, żeby mieć elytrę, bo tutaj nawet tego nie potrzebuję. Bo ja wiem, że z moim postępem typu, żebym zdobył elytrę, to wywali mi wyzwanie, że nie będę mógł jej używać, no i bez sensu. Albo będę miał enchanty i nie będę mógł korzystać z enchantowanych rzeczy, no. Wiecie, o co chodzi. Wyzwania nie będą takie, one będą bardziej wymieniane na coraz bardziej z moim postępem, żeby nie było tak prosto. No ale okej, mamy tutaj już praktycznie bazę gotową, kilka cegieł mi brakuje. Myślę, że to się szybko ogarnie. Bo po prostu to nie jest jakieś mega trudne, żeby ogarnąć. Ale dobra, bierzemy taktyczny kamień, żeby go przerobić na cegły, które następnie przerobimy na coś innego typu. No właśnie te bricki, stone bricki, które będą na ścianie. Ja coś... I ta baza pewnie zostanie z tymi ścianami normalnie, bo po prostu ją zostawię, jak jest, i wyjdę zabierać rzeczy tylko najcenniejsze i pójdę sobie. No i to będzie w sumie tyle z przeprowadzki. Taki spoiler. No i co? Bazę praktycznie mam gotową. Jeszcze, no w sumie już jest gotowa. Tylko jeszcze briki zrobić i postawić. I baza na razie jest gotowa. Może jakieś okna w przyszłym odcinku. Na razie to nie ma sensu. Raczej po prostu nie chcę tych okien na razie. Okej, taktyczny kamień. Robimy z tego szybkie stone bricki i stawiamy je na ścianie. Jeszcze zrobimy może, właśnie, zapomniałem o tym. Zróbmy jeszcze podłogę na szybko, chociaż tyle, ile mamy drzewa, to tyle wyłożę na podłogę. Powiem, że mi nie starczy, a nie chce mi się dalej lecieć z tym, żeby iść po drzewu, bo po prostu nie ma sensu. Skończymy to w następnym odcinku. Więc no, na razie wykopiemy sobie podłogę. Postawimy tyle drzewa, ile mam, może akurat starczy. Kij to wie. No, chociaż w to trochę powątpiewam, że mi starczy. Bo jednak nie ma to najmniejszego sensu. No ale okej. Co jak ktoś ogląda, to macie link w opisie do tej mojej cudownej gry. No i co? W sumie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i co? To tyle.